Dzień dobry. Witam Państwa na finale już drugiego sezonu cyklu Serca Gwiazd. Obecnie pomagamy Pawłowi siedmioletniemu z rdzeniowym zanikiem mięśni z Gdańska. Mieszka mamą w Gdańsku. Chciałem bardzo w tym miejscu przywitać dziadków Pawła. Od listopada ubiegłego roku gośćmi cyklu Serca Gwiazd byli Andrzej Rybiński, Artur Gadowski, Paweł Małaszyński, bracia Cugowscy, Maciej Damięcki, Zbigniew Zamachowski, Magdalena Zawadzka. Bardzo dziękuję władzom, patronatom medialnym, partnerom. Bardzo dziękuję Zatoce Sztuki za dwuletnią już współpracę. Bardzo dziękuję firmie Armen Audio, dziękuję Prestiżowi, dziękuję Trójmiasto kropka p l, Telewizji Gdańskiej. Każdy z Państwa na miejscu miał karteczkę, można wpisać do siebie telefon komórkowy bądź adres mailowy i będzie się powiadomianym o kolejnych edycjach cyklu Serca Gwiazd, które już od września. E, Można zakupić zdjęcia naszej dzisiejszej gwiazdy, plakat, będą, będą one podpisywane po koncercie całym. W programie dzisiejszej imprezy jest występ gwiazdy, licytacja płyt, w tym płyty winylowej. Niespodzianka i bardzo polecam zostać, bo nieczęsto się zdarza. Czy co by tutaj jeszcze powiedzieć? Bardzo witam panią doktor Pawła, która opowie o, o chorobie Pawła. Także zapraszam od września, a teraz już chyba nie zabieram czasu i co by tutaj powiedzieć? No, zapraszam dzisiejszą gwiazdę, legendarną grupę VOX.
Witamy Państwa pięknie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy gorąco. Dzień dobry.
Dostaliśmy już takie brawa, że w zasadzie moglibyśmy już zejść. Bez śpiewania, ale
Ale szkoda.
brawa, mam nadzieję, że nie na wyrost. <laughs> Ogromnie nam miło się spotkać z Państwem dzisiaj.
Mogłaś być dotykalnym snem.
Dawałem ci całego siebie. Kto by jak ja nie księgował twoich wad? Zabłądziłaś tam, gdzie jesteś, nie ma mnie. Zabłądziłaś, a słowa me to nie żetony. Prawdziwych dróg nie zasypie byle wiatr. Zabłądziłaś tam, gdzie jesteś, nie ma mnie. Zabłądziłaś, tani blask oślepił cię.
Jeszcze raz.
Zabłądziłaś w oceanie pustych słów. Zbudź się, mała, i przybiegnij do mnie znów. Mogłaś być każdym moim dniem,
A nie spalać się.
Mogłaś być, a nie spalać się.
Zabłądziłaś.
A mogłaś być uśmiechem losu. Marnujesz czas, który mógł być tylko nasz. Zabłądziłaś.
Witamy pięknie. Witamy gorąco.
Ja również witam.
Witamy przyjaciół. Heja, heja. Drodzy Państwo, brawa dla tego dżentelmena. Gdy ona śpi, jak dziecko obok mnie, uuu, pięknie jest świat, niejasne barwy dnia odchodzą w dal. Gdy ona obok śpi, pewności więcej mam. Jeszcze nie czas.
Wycofać się na aut, gdy mi ktoś aż tak ufa mi. Nie budźcie jej. Kiedy tak o mnie śni, bez jednej łzy, nie budźcie jej. Pozwólcie jej spać, bo o mnie śni. Nie budźcie jej, nie budźcie jej. Pozwólcie jej spać, bo o mnie śni. Nie budźcie jej, nie budźcie jej. Posłuchajcie Państwo, jakie piękne dźwięki na trzech gitarach wydobył Darek.
Moi drodzy, ja te dźwięki tylko zagrałem, a te dźwięki tak pięknie wymyślił Witek. To jego piosenka. Brawo dla Witka.
Pozwólcie jej spać, bo o mnie śni. Nie budźcie, nie budźcie jej. Nie budźcie jej. Nie, nie budźcie jej. Nie budźcie jej. Bo o mnie śni. Nie budźcie jej. Nie budźcie jej. Nie budźcie jej.
Nie budźcie jej.
Może być?
Brawo dla Państwa, dziękujemy.
Może być. Dziękujemy Państwu pięknie. Nie tak serio z płyty Cudowna Podróż. Nie tak serio. Michał, nie tak serio. Gramy. Cały świat jak żaglowiec płynie do nieznanych dni, czasem jego ciężki ster, jak serce drży. Cały świat jak żaglowiec płynie W kolorowej mgle czasem nam brakuje map, tobie i mnie. Mimo fal i law płyniemy wciąż, bo gdzieś tam jest brama tęczy i law. Nie tak serio. Hej, nie bądź aż tak serio. Hej, smutek sensu nie doda. Skąd możesz mieć tę pewność, że się nie zmieni pogoda? Hej, nie bądź jak ten Hamlet. Hej, bo nie wszystko jest marne. Maciuś, uśmiechnij się, tak jak ja. Nie tak serio. Bo kto wie, może dziś lub jutro coś wydarzy się, co przemieni nagle świat ten w różowy sen. Życie ma tyle niespodzianek. Hej, nie bądź aż tak serio. Hej, smutek sensu nie doda. Skąd możesz mieć tę pewność, że się nie zmieni pogoda? Jeszcze raz. Hej, nie bądź aż tak serio. Hej, smutek sensu nie doda. Hej, hej, nie bądź aż tak serio. Jakoś trzymam się, o, o, w klatce czterech ścian, gdy obok nie ma cię. Od tygodnia pada deszcz, od tygodnia zimno jest, telefon śpi, głupieją dni. Już nie umiem planów mieć, zapomniałem, co to śmiech, odczaruj mnie, odezwij się. Jak ma być piękny świat, o ja, gdy nie zbawia go twych oczu jasny blask. Od Tygodnia pada deszcz, od tygodnia zimno jest, telefon śpi, głupieją dni. Już nie umiem planów mieć, zapomniałem, co to śmiech. Odczaruj mnie, odezwij się. Odezwij się.
Odczaruj mnie. Prawda, że piękna? Dziękujemy ślicznie.
Arriva! To było tutaj, niedaleko też, w Operze Leśnej.
Macie dużo miejsca do tańca.
Jak przyjechaliśmy do Sopotu, to na dworcu w Sopocie siedział, siedział jeden gość, jeden. Dworzec był puściutki. I powiedział do nas tak: panowie, musicie to wygrać. To był rok osiemdziesiąty. I wygraliśmy. Ha, prawda? Pamiętamy to? No to razem. Kiedy budzę się, po prostu dziarski chwat, a za oknem znów po prostu smutny świat. Aha. Zazwyczaj wtedy w myślach się wybieram na piękną wyspę istną dziś. Dech zapiera, taka piękna jest, po prostu rzekłbyś kicz, no, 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 no. Po prostu rzekłbyś kicz, oh yeah. Karakuna, hej. Hałas zwalnia mi leniwy myśli tok. Gdzieś na niebie grzmi, leniwie wznoszę wzrok. Ptakowi z blachy gdzieś tam w brzuchu burczy, po prostu połknął ludzi tłum. A tu słyszę ten beztroski śpiew i morza cichy szum, no, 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 no. I morza cichy szum, oh yeah. Karakubana, pa, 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 pa. Karakubana, yeah. Karakubana. Karakubana, na, na, na.
Ten bananowy song. Karakumana, hej! Zaśpiewacie z nami? Zaśpiewacie. Bananowy jest po prostu żywot mój i, i twój. Śpiewamy. Uwaga! Można. Teraz! Bananowy jest po prostu żywot mój. Krąży wokół mnie piękności ślady rój. Rzęsami w rytm muzyki nieba plują i zataczają w transie krąg. Tak je ujął ten banalny wręcz. Nasz bananowy song, no, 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 no. Nasz bananowy song, oh yeah. Karakumana, pa, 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 Karakumana, yeah. Karakumana. Śpiewaj z nami bananowy song, Karakumana, yeah, yeah. Śpiewaj z nami bananowy song, Karakumana, wow, wow. Śpiewaj z nami bananowy song, Karakumana, yeah, yeah. Śpiewaj z nami bananowy song, Karakumana. No i? Nie słyszę. Wieczorem sama w domu, zamknięta w pusty spokój, przed sobą widzisz jakiś cień. Dlaczego spuszczasz głowę, odwracasz nagle oczy, w milczenie znowu cofasz się. Śpiewamy razem. O Magdaleno, głośno, Magdaleno, choć dla wszystkich jesteś, nie ma ciebie nikt. Proszę bardzo. O Magdaleno, Magdaleno, jaka drzazga w twoim pustym sercu tkwi. Zabiorę ciebie z tamtych ścian, wezmę sobie, nie będziesz już musiała grać, wciąż grać. Zaczną się znowu zwykłe dni, zwykłe noce.
Pustym sercu tkwi. No to jeszcze raz. O Magdaleno, Magdaleno, choć dla wszystkich jesteś, nie ma ciebie nikt. Uuu, jaka drzazga w twoim smutnym sercu tkwi.
Pozdrawiamy Magdalenę i wszystkie panie.
Drogie panie, wszystkiego dobrego. A śpiewaliśmy razem? Wszyscy? Hej! Panowie! Ho, o dziewczyno, dziewczyno ma. Ja o, o dziewczyno, dziewczyno ma. Ciszej muzyczkę troszkę. Szczytem mody jest dziewczyna ma. Mini buzia, dołeczki w niej dwa. A na nosku sto piegów też mini, którymi zdrajczyni mnie kusi co dnia. Kusi co dnia. Lecz to mini czyni na złość i w miłości jest godny to kogoś. Niby kocha, lecz mało, lecz mini, choć wie ma bogini, że mam tego dość. Mam tego dość. Ja no, śpiewamy. O, o dziewczyno, dziewczyno ma. Proszę bardzo, sami teraz. Super! Pięknie! Szczytem mody jest dziewczyna ma, mini serce widocznie też ma, którym kocha tak minimalnie, że żyć mi wypadnie w rozpaczy bez dna. W rozpaczy bez dna. O, o dziewczyno, dziewczyno ma. I jeszcze raz. O, dziewczyna. Super!